Buongiorno z Pepco. Słuchajcie, kupuję pudła i w ogóle kasa jest. I już to będzie pierwszy prezent kupiony pod choinkę, bo Luna bardzo chciała tą kasę, a jest ostatnia. W tamtym roku nie udało mi się jej kupić, a więc jest ostatnia, to biorę. Ona jest fajna, bo ma dźwięki. Ta z Ikei, co dostała w tamtym roku, jest cichutka jak kalkulator. Zobaczcie. I tu ma to. Więc z Leonem się będą bawić mikrofonik, tu jakieś kupony. Zobaczcie, mamy też elfy już w Pepco. I akcesoria. Okej, wszystko kupiłam. E, możemy jechać. W ogóle powiem wam tak, ostatnio u nas tyle się dzieje. Dużo się dzieje. Jest po prostu tyle roboty. Ostatni drop, co był w piątek, to było jakieś szaleństwo. Wynika to z tego, że też mm, sporo osób e, pokazuje też nasze sery, więc poza mną <laughs> jeszcze ludzie chcą nagrywać TikToki e, i pokazywać, robić testy, co nakręca jeszcze więcej ludzi, jeszcze więcej ludzi się dowiaduje o nas. Tak jak właśnie ostatnio takie dwie dziewczyny nagrały, że one zaczęły od tego, że one nie lubią cebuli, a zamówiły cebulę. I była smaczna. Więc yy, powiem wam tak, Luna jest w przedszkolu, w niedzielę nam cały dzień spała. Na wieczór puściła Pawika yy, i później poniedziałek, wtorek jeszcze została w domu, żeby zobaczyć, ale ogólnie wszystko ok, więc wracam do domu, bo dziś jest kolejna wysyłka. Po, przez poprzedni drop ludzie zamawiali, wywalało ich z płatności, produkty nam nie wracały na sklep, dlatego zrobiliśmy kolejny drop niespodzianka we wtorek od razu po wysyłce i dzisiaj we środę wysyłamy wam y, produkty i w piątek od razu będzie y, też normalnie drop, więc no, ale jak zobaczyliśmy, ile nam produktów zostało, trochę zostało, to było takie, kurde, no nie będziemy zostawiać na piątek tego, na piątek będą kolejne świeżutkie, więc yes! W ogóle zobaczcie, jakie płatki znalazłam dla dzieciaków w Lidlu.
Zobaczcie w ogóle jak różowo. Kawa z rana, zaraz sprawdzimy, czy jest jeszcze gorąca. Nawet łyka nie wypijam, wiecie? Ani jednego. I tu w ogóle przyszło mi zamówienie z Douglasa, bo są fajne promki teraz i sobie zamówiłam tą maseczkę, czyli to jest ta taka żelowa, którą zrywacie sobie, peel off, przezroczysta i ona jest najlepsza na pielęgnację. O, to jest dobre światło. Czyli robicie sobie pielęgnację yy, i nakładacie na pielęgnację to i to wiecie, nic z poduchy wam się nie wkleja do pielęgnacji, jest ładnie zabezpieczona. Kocham, kocham tą maskę, już dawno się przybierałam, żeby ją zamówić. A tu z kolei nie w tubce, tylko takie w płachcie. Maseczki, to to na pewno znacie. Ona się robi przezroczysta i na noc się w niej śpi i również się nakłada na pielęgnację, więc to jest koreańskie. To jest Biodance, a tu mamy Medicube. Kolagenowe, wszystkie kolagenowe maski. I to jakieś próbeczki. W ogóle zabieram się, muszę zamówić jakieś majtki, biustonosz. Ja pitole, widzicie w ogóle jaki ja mam kolor, jaki ja mam sińce pod oczami? Ja pitole. Tutaj. Jezu. Co to się stało? Czy ja rano miałam tak samo? Tragicznie. Nałóżmy płatki. Może to pomoże? O tak zróbmy. Jezu. Boże, co to się zadziało tu? Nie, ja tak nie umiem nosić, Boże. O tak. Hej, kocie, co ty tu robisz, Rudy? Za spacery? Buongiorno. Szósta czterdzieści. Hej, Luneczka.
Powiedzcie, buongiorno. Która jest godzina siódma? I kto idzie do przedszkola? A ty umiesz mówić? A czemu nie mówisz? Co? Pokaż tatuaże, jakie masz. Zobaczcie w ogóle, jakie e, Luna ma zarąbiste książeczki z temu i to takie naklejeczki wielorazowe są. Tak, tatuaże i tu patrzcie, jakie naklejki takie gumowe one są. I widzę, Luna ma fajne zajęcie, co?
I to się je gnieść.
No ale lepiej nie, bo wtedy się źle przyklejają. A tu mamy
I oczywiście już piesaka. Ja dzisiaj czapkę i spodnie zaniosę do przedszkola.
strażak Leon. Okej. Ale...
Iu, iu.
I właśnie Leon wybombił cały kubek wody kokosowej. Będzie strażak miał co gasić. Czym gasić. <laughs> Tak?
To? Ciki to będzie jego woda.
<laughs> A mnie tak boli głowa. Już dawno nie bolała. Że nie wiem, pić kawę Luna czy nie?
Macie.
Maczę? A czemu maczę?
No bo e, kiedyś mówiłaś, że lepiej pić jadło macie.
Tak. No dobra, to może zrobimy maczę. Bo faktycznie kiedyś jak wypiłam, to przestała mnie boleć głowa.
Całe pudełko wylej.
Jak całe, to się macza nie zmieści. Ciastka na deser chcecie?
No.
A co tam tata coś ciastka zjada na śniadanko? Dajmy sobie w ogóle agawy do śmietanki, ale dopiero jak się ubije, bo jak kiedyś dodałam przed ubijaniem, to mi się w ogóle nie ubijała.
Ona jaj.
Dobra. Dobra, Luna, mam nadzieję, że macza pomoże, tak jak mówiłaś, na ból głowy. Jak pomoże, to dzięki tobie. Że nie piję kawy, tylko maczę. Czy my mamy nareszcie słoneczko o poranku, a nie ulewę? O Jezu, ale ładnie. Jesiennie, co?
No.
Jak wychodzę, to ostatnio idę jadę.
Tak? Papa! Uwaga, żeby się nie poślizgnąć w tym błotku. Ja powinnam w kaloszkach. Dobrze. Kupię.
Jezu!
Ja w ogóle powinnam w kaloszach, ale nie umiem w nich prowadzić, więc cały czas te same buty.
No też do ładnie czołem i i spodnie i czapkę ze piesa. No!
Jaka ja dziś na zielono, ty prawie też, co?
No.
O Jezu. Uj, czekajcie. To powiedz, pomoże mi ta macza z tą, z tą główką.
No. No.
To dobrze. Jeszcze teraz powiedz, Luna, jaką muzę będziemy słuchać? Nie, nie dam rady w kurtce prowadzić, nie ma szans.
Świąteczne! Świąteczne, świąteczne.
Świąteczną? O Jezu. Ta, jak Rafał odbierał Luneczkę,
To mi nie dał posłuchać świątecznej burzy.
powiedział, że jest za wcześnie, ale powiem wam, że ja już Luneczce puszczam
I nie jest za wcześnie, bo po, że, no, że po jesieni, tak, po jesieni
i jest miło. Tak faj, fajna ta muza, nie? Jakaś playlista. No, po jesieni.
będzie zima i święta.
Dobra, jedziemy, tak?
No.
Psiu. Byłam w przedszkolu, teraz szybko y, skusiłam się, żeby zajechać do Żabki. Bo w Żabce podobnież są takie śmieszne lody mango, więc no zostałam zinfluencowana przez TikToka. Miałam nie robić tego testu, ale strasznie mam ochotę, więc zajdę po tego jednego loda, kupię jednego loda, bo dzieci nie powinny tego. <laughs> Widziałam, że ludzie czytali, że tam jest jakiś składnik, który nie jest dla dzieci. Więc y, jeszcze muszę zajechać po pieczywo, więc mam nadzieję, że te lody mi się nie rozpuszczą, więc szybciutko. Nie ma ryzyka, że coś się rozpuści, bo lodów nie ma. Więc jedziemy do piekarni. Dobra, mamy pieczywko, mamy najlepsze bułeczki mini, one się nazywają w ogóle hotelowe, pewnie dlatego, bo w hotelach są często takie na śniadaniach malusie. Chlebek matowy i jeszcze takie klasyczne bułeczki. Nie wiem, czy one śniadaniowe, w końcu wziąłem, czy jakieś sznytka. Zobaczcie, jakie teraz mamy tu śliczne krówki w drodze do domu, już praktycznie pod domem. Cudo po prostu, kocham zwierzaczki.
Z daleka oczywiście. <laughs> I teraz wyzwanie wielkie bagno, więc nie nagrywam teraz, bo tu kontrola trakcji to tu nie działa. Albo działa, nie wiem, może źle powiedziałam, ale u nas jak już się jedzie do domu, to jest tak dziadowa droga i jak padał deszcz wczoraj cały dzień, już trochę podeschło, bo już dziś nie pada rano, to po prostu gorzej niż na śniegu. Ślizgawica, tu migają jakieś kontrolki, właśnie taka kontrola trakcji, nie wiem, Rafał mówi, żebym wyłączała jak jadę, żeby wtedy łatwiej się nie zakopać, ale ja nawet nie wiem, gdzie jest guzik, żeby to wyłączyć. Także witamy siedlisko po dłuższej przerwie, słuchajcie. To korzystając z chwili ciszy powiem wam tak, piszecie na Insta, na TikToku, wszędzie gdzie się da, że gdzie filmy, kiedy vlog, że czekacie, że oglądacie stare filmy, również to się tyczy siedliska. Powiem wam tak, że jest tyle roboty, że ciężko jest nagrywać vlogi, jest remont. Już nieraz próbowałam wam nagrywać, ale remont jest także centralnie za drzwiami naszej sypialni, gdzie zazwyczaj wam nagrywam. Jest chaos, było cięcie płytek, wiercenie tego, wiecie, mieszanie kleju i w ogóle. Więc no to naprawdę jest uciążliwe. Remont się przedłuża, chyba to jest normalne. I jeżeli się mieszka w trakcie remontu, to już w ogóle jest ciężko. Trzeba pilnować dzieci, żeby nie chodziły po świeżo położonych płytkach. Wiecie, Luna rozumie, ale Leon nie. Była wylewka w korytarzu, gdzie nie można było chodzić i chodziliśmy oknem u nas z pokoju. Bo Leon nie chciał być w salonie na ten czas, tylko chciał być akurat być, akurat być w pokoiku, więc po prostu po międzyczasie jakieś choroby, jednodniowa gorączka u Luny, która na szczęście przeszła i była tylko jednodniową. Ja również miałam gorączkę. Mm, nie pomijając o tym, jak idzie zarąbiście sprzedaż serów i po prostu chętnych jest coraz więcej. My staramy się robić dla Was tak dużo, jak tylko jesteśmy w stanie, co się tyczy właśnie, że jesteśmy non-stop praktycznie w pracy, w międzyczasie trzeba się zajmować dziećmi, jest remont, czasami oczywiście chłopacy też muszą pomóc przy remoncie, jeżeli chodzi o takie rzeczy, wiecie, że pan glazurnik sam nie ogarnie, typu, wiecie, noszenie szyby i w ogóle, także to się wszystko przedłuża i jeszcze nagrywanie vlogów jest ciężkie. Oczywiście, że tęskniłam, oczywiście, że nie rezygnuję, mm, więc powoli będziemy wracać. Stay tuned i naprawdę będą przepiękne skincare routine z nowej łazienki, takie wiecie, morning routine, evening routine, więc yy, No obserwujcie, subujcie, jak nie subujecie. Dawno tego nie mówiłam, więc ja idę do domu, głowa jeszcze troszkę boli. Jeszcze nawet Rafał pisze, czy ja utknęłam w tym samochodzie. <laughs> Także idziemy. Śniadanko i dzisiaj kolejny dzień z dużą ilością roboty. Jeszcze obiady w tym czasie robić, słuchajcie, jeszcze obiady, no. Także to jest bardzo dużo roboty. Oczywiście nie narzekamy, dziękujemy za każde zamówienie, bo naprawdę to jest po prostu coś niesamowitego, że mamy dla kogo robić te sery, że jesteście zadowoleni, że wam smakują tak jak nam. My myślimy też o nowym smaku świątecznym, więc limitowanym. Także dzieje się. O, już Rafał dzwoni, super. A teraz szybka zmiana planów. Odebrałam Luneczkę, jak tylko dostałam wiadomość na grupie, że mogą być wszy w przedszkolu, więc się przeraziłam troszeczkę, nie? Żeby nic nas tu nie swędziało. Więc jedziemy jeszcze do apteki. W razie co po szampon. U Luny nie widziałam żadnego stworzonka, bo my też, nie wiem, czy ja mówiłam w końcu, czy nie, że zawsze na gumeczki Lunie, ja to zawał mam, jak tylko usłyszę te wszy, od tamtego roku się bałam, w tamtym roku chyba nic nie było i zawsze daję kropeczkę olejku herbacianego na gumki do włosów. Zawsze włosy związane i to jest ważne, dlatego wiesz, żeby czesać. Także jedziemy po jakiś szampon specjalny.
No, a mama by to mogła tylko poczekać w samochodzie, aż przyjedziesz.
No co ty, jesteś za mała, żeby sama zostawać. Razem pójdziemy, okej?
No.
To jedziemy do apteki, tak?
No.
Wio! Adios wszy! Nie chcemy was! Wio. Dobra, mamy jakiś szamponik. Zapowie... Nie, on jest jak już są wszy, ale w razie co pewnie umyjemy włosy. Oczywiście zaraz przyjrzymy w domku. I tutaj mamy taki spray jakiś zapobiegawczy, żeby wiecie, tak spsikiwać, jak się chyba idzie do przedszkola, żeby na pewno <laughs> nic nie było, ale mi się wydaje, że to jest to samo, co te olejki eteryczne, co dajemy. Pokaż się, Luna strażak. Jest walka o strój, dlatego Leon ma bluzę strażacką, a Luna spodnie i czapkę.
A ja przynieść wszystko.
Ja wiem, Leon też chce mieć wszystko. I co teraz?
Ja też mam gasienicę.
No, ale on co, ma młotek, ale team strażacki.
No ja!
Także i plany się szybko zmieniły, Luneczka jest w domu, tak?
Jak taki... No.
Ale dobrze.
A teraz strażaku lun- Luneczko, niespodzianka. Jesteście gotowi? Siadać na łóżko. Zobaczcie, halloweenowe pianki. Które pianki wybieracie?
To.
Te? A te później?
No.
Takie, jak to się nazywają? Zombie?
Mhm.
Pokaż. Nie, to są, to jest Frankenstein.
Ja.
Trzeba tak odrywać. O. A to w takim cukrze jakby zielonym. No, odrywamy. Jeden weź. Odrywaj.
To.
Trzymaj, no i odrywaj. Trzymaj jednego. Tu złap i odrywamy. No, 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 dobrze.
No. Um.
Dobre? Luna? Smaczna pianka? Wow. Hmm? Smaczna, taka klasyczna pianka.
No.
Uuu. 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 I powiem wam, że są dobre, bo nie ma takiego chemicznego żadnego aromatu ani grama. I są takie, po prostu, czuć białko. I cukier oczywiście, bo pianki to są cukierek bezy. Tylko gumowe takie, piankowe. Mm. Bardzo smaczne pianki, bardzo drogie, ale bardzo smaczne. A w ogóle słuchajcie, jestem w szoku, jak pięknie pachną te perfumy. Powiem wam, że jak przeczytałam, e, z czym one są, jakie nuty zapachowe, to mnie to zaciekawiło i już drugi dzień do nich, czy trzeci nawet wracam. Flakonów takich nie za bardzo lubię, nie są w moim stylu, wolę takie prostsze, klasyczne, ale zapach jest przepiękny i jak e, przedwczoraj chyba zakładałam drugi dzień tą samą bluzkę i czułam właśnie zapach e, perfum z poprzedniego dnia, jak się psikam, to musiałam drugi raz. Bardzo ładny zapach, przepiękny, taki słodziutki, ale nie taki, wiecie, cukierek. I on tak pięknie się rozwija, jak się właśnie tu psiknie na włosach, to przepięknie pachnie i cały dzień je czuć. Mega piękny zapach, jestem w szoku. Cudo. W ogóle cieszyłam się, że jest słoneczny dzień i zdążyłam wrócić do domu. I jak już wracałam po Lunę właśnie, bo dostałam wiadomość, to już lało i już też jest cały dzień pochmurny. Jesień. Zobaczcie, jaka pogoda. I tam jeszcze w ogóle jest podmoczone takie pole, bo cały czas leje. A ja robię sos boloński na obiadek. Duży gar.
Jest dwudziesta pierwsza, dzieci śpią i chciałam wam, wam nagrać spokojne, spokojną rutynę, ale to chyba się nie da. Znaleźliśmy jajko, zgniłe jajko. I wy się pytacie, gdzie są vlogi. Jak to po prostu, jak nie remont, to wszy, to po prostu ja już nie mam sił, słuchajcie, na to wszystko. Plus jest taki, że jutro, w sensie nie wiem, czy to jest plus, bo remont się przeciąga, jutro nie będzie pana glazurnika, więc trzeba będzie uważać, żeby dzieci nie rozbiły głowy, bo progi są dalej w budowie, w, każ-, przy, po, po, w każdych drzwiach, czyli do salonu, od nas do drzwi. Czy wy słyszycie wiatrek? <laughs> To zgniłe jajco po prostu i my zaczęliśmy w ogóle jeść kolację i ja naszą księżycową kuleczkę sobie nakładam i nagle Justyna tak idzie. I mówi, co tak capi? Ale jak co jest, o co chodzi? Testuję nowe serum, zamówiłam sobie zestaw z Drunk Elephant. W ogóle nie wiem, co z moimi brwiami jest ostatnio nie tak, są jakieś takie złe. Yy, I tak chodzi i wącha, co to tak capi. I tak ja myślę, ja pytam, może cebula się zepsuła. No nie, po prostu słuchajcie, psychiatryk jakiś jest. A to się okazało, że jajco zgniłe w spiżarni. Ja nie wiem, czy one były zgniłe, czy po prostu e, leżały zebrane z kurnika i była lekko pęknięta skórka i nikt tego nie zauważył, co spowodowało właśnie, że się zaczęło psuć, zaczęło capić i najlepsze jest to, że cały dzień nic nie było czuć i nagle jakby jajeczko psyk psiknęło, zaczęło walić. Disgusting. Disgusting. Ogólnie też jestem przed okresem, więc tragiczną mam cerę, tragiczne mam brwi, tragiczne mam wszystko. I tutaj sobie zaczęłam wyciskać, więc, ale to już jest dobrze. Więc mam w ogóle tutaj, tylko, to tylko wągry były, ale po prostu mnie wkurzały pod palcem, jak sobie nakładam krem, no i co? No i musiałam je wycisnąć. Mój e, kremik, weźmy sobie, tutaj jeszcze mamy taki krem, też z Drunk Elephant, powiem wam, że kiedyś to było moje marzenie, a ono już się spełniło, bo mam ten krem. Na razie testuję, więc powiem wam, ja jak zaczynam testować przed okresem, to jest najgorszy okres czasu, bo nie wiem, czy to mnie wysypuje przez produkty, które wprowadzam do pielęgnacji, czy po prostu przez okres. Więc ja nie wiem, kiedy jest dobry czas na testowanie nowych produktów, bo skończy mi się okres, wyrówna mi się skóra I znów zaczynam testować kosmetyki. Minie tydzień, dwa tygodnie i już jest czas przedokresowy znów, bo to się zdąży zagoić i zdążą się wychodzić nowe rzeczy, bo już się zaczyna ten czas przed okresem. Dwa tygodnie przed to już, to już są, to już jest przed okresem. Także no masakra po prostu to, co się odbywa i powiem wam, że to chyba będzie do, do świąt trwało. Te remonty, to wszystko. Więc ja nie wiem, jeszcze mój oczywiście Health Labs Solvon Krem musi wjechać na te wszystkie dziadostwa i musimy zapobiec, żeby tu nic nie wyszło. O, masujemy. Jak szukacie czegoś na takie pojedyncze wypryski i jesteście zmobilizowani, żeby tego nie cisnąć, jak ja byłam przez dłuższy okres czasu i wyciskanie to było ostatnie, co robiłam, więc zawsze tak robiłam jak teraz. Coś mi strzeliło, ja nie wiem, czemu ja to cisnęłam. Zamiast ten krem. Jak nie zapominam go używać, to nie ma nic. Nic mnie nie kusi, żeby wyciskać. Jest okej. Więc życzę wam, słuchajcie, dobrego wieczoru, żeby wasze bąble tfu tfu ładnie spały, bo to jest najważniejsze. Jak dzieciaczki ładnie śpią, to i my. <laughs> Gówno, prawda? Wiecie, że jak dzieci ładnie śpią, to ja zazwyczaj śpię beznadziejnie, dlatego mam Rest Me. Jak czuję, że ja mam za dużo myśli, to ja sobie biorę tą melatoninę. Kiedyś to jest nie do pomyślenia, że ja bym kupiła coś na lepszy sen, ale zauważyłam, że jak ja beznadziejnie śpię, to w dzień jestem po prostu zombie. A teraz dzieci już tak w miarę zaczęły spać, więc i ja też powinnam dobrze spać, bo zauważyłam, że są noce, kiedy oni naprawdę fajnie śpią, a ja łażę i, i nie mogę spać. Także dlatego wzięłam sobie, kupiłam suplementy na lepszy sen. W ogóle nie wiem, czy widzicie, ale wróciłam teraz całe są w pielęgnacji, więc nie będą takie glow do pazów różowiutkich, śliczniutkich. Kiedyś takie zawsze uwielbiałam nosić. Teraz już miałam fazę na jakieś takie crazy, ale to już nie pora na takie rzeczy. Dobra, ostatni etap, czyli Medicube kolagenowa maska. Na pielęgnację to jest po prostu złoto. Ja zamówiłam sobie to na Douglasie, bo było na promocji. I też te w płachcie, mm, z, nie, to Medicube jest, a tam to jest, nie wiem co. Jutro sobie pewnie zrobię tamtą białą, bo, bo nie wiem co. <laughs> No, także dajcie znać w komentarzach, czy tęskniłyście, czy, czy nie. Jak nie tęskniłyście, to po prostu nie. Nie piszcie mi nic. Po co mi to wiedzieć? Dobra, pitole już głupoty. Dobrej nocy wam życzę. <clears throat> Śpijcie spokojnie i piszcie komentarze. Adios!